Pracuje z aktorami serialu Rodzinka kropka p l.
No wiesz co, pracujemy już trzy lata mm, i myślę, że jest to ewenement, ponieważ nie nudzimy się sobą i cały czas jest tak samo miło jak na samym początku, kiedy jeszcze tak dobrze się nie znaliśmy. Chłopcy się bardzo zmienili przez te trzy lata. Myślę, że sama zauważyłaś, że bardzo urośli i to już są troszeczkę innymi ludźmi niż byli na samym początku, więc to jest też taki, mm, no taka nowość dla nas, dla dorosłych aktorów, że gramy przez trzy lata z dziećmi, którzy tak się zmieniają, tak rosną, są już, no, stają się dorosłymi ludźmi, tak jak Maciek Musiał. Super się pracuje.
Y, Czy po zakończeniu zdjęć w Trójmieście zostanie Pani jeszcze na kilka dni?
Och, kochana, byłoby to rzeczywiście marzenie, e, żeby no, móc troszeczkę dłużej jeszcze tutaj pobyć i, i, i zakosztować wakacji, ale i tak uważam, że mam duże szczęście, że w ogóle ta końcówka roku, który był bardzo pracowity dla mnie i wypełniony, e, tutaj ma swoją puentę właśnie w Gdyni, że jest piękna pogoda, jest morze, jest plaża i będziemy kręcić w tych wszystkich miejscach e, najfajniejszych, wakacyjnych rodzinkę, więc ja mam takie poczucie, że to jest wstęp do moich wakacji. Natomiast no niestety muszę wrócić do Warszawy, do rodziny, bo mam tam następne jakieś plany swoje i zawodowe, i prywatne, ale cieszę się z tych trzech dni spędzonych tutaj, no i byłam dzień wcześniej, bo byłam na koncercie, y, koncercie Rihanny wczoraj.
Dziękuję.
Dziękuję.